Z jaką myślą wstajesz rano? Co sobie powtarzasz albo co mówisz, jak widzisz siebie w lustrze? Na co zwracasz uwagę i czego przez to masz więcej w życiu? Może dzisiaj zrób inaczej. Zacznij od kocham cię i powiedz to do siebie. Powiedz pięknie wyglądasz i powiedz to do lustra, w którym jesteś ty. Nawet jeżeli jeszcze tak nie myślisz, jeszcze tak nie czujesz, to co ci szkodzi? Lustro i tak będzie odbijało to, co widzi i to, co mówisz. A najwyżej spotka cię coś innego niż do tej pory. Ogarnij się i zacznij żyć po swojemu, ze świadomością tego, że to, co do siebie mówisz, wraca do ciebie. I nie tylko dzięki tobie samej. Wraca różnymi drogami, których być może nawet jeszcze się nie spodziewasz. Zapraszam na grupę na Facebooku. Do zobaczenia.